Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Natura. Dzisiaj jestem z zajebistą ekipą, jest ze mną Pevorus, jest ze mną Graczol,
Elo.
Nie.
jest ze mną Andrzej Wejzon,
O, muka!
Cześć.
Je, jest oczywiście Ryszard.
Jestem, witam.
Ryszard y, ze Szczecina. Y, gramy sobie hide and seeka, zostawcie dużo łapek w górę i wbijajcie oczywiście do chłopaków. Y, ankieta na płaczka czy tam toksika będzie w, opi- y, w tym w opisie, więc serdecznie zapraszam do...
A ja zresetujesz, bo ja się zgubiłem.
Nie, nie, nie.
Dobra, laga mam.
Ta mapa jest popieprzona.
Jak laga mam.
Potężna. <laughs> Potężna jest. Oczywiście pierwsza mapa z workshopu widzowie, więc nawet linka wstawiać nie muszę. To sobie sami możecie znaleźć.
<laughs>
Polecam serdecznie.
<laughs> Tak. Pułapkę go wdupcyłem.
<laughs> No to...
<laughs>
Ej, dobra, dobra, jakiś restarcik będzie?
Nie.
Nie.
Jak to nie?
Ej, co to za mapa jest, ty?
No daj restart, człowieku.
Nie, starczy ci, człowieku.
No czasu nie masz już, żarcie zaraz przyjeżdża.
Daj restart.
Daj restart, no.
No, <laughs> dobra, do ilu?
No dobra, dobra.
Mniej więcej...
No ja myślę, że restart będzie. No co jest, kurwa?
Okej, mniej więcej...
No jest restart już.
Mniej więcej ile minutek mam?
Aha, no właśnie.
Cztery.
No tak jak wyjście, nie? Do końca czasu chyba.
Ej, kto tam tam czaska tym takim szeleści?
Michał, cofnij się, Michał.
Michał, zamknij się, Michał.
Jak ktoś chce
Kurwa.
No, wbijajcie oczywiście do
kampę, mogę go zaprosić.
To jest ty, kurwo!
chłopaków, zostawiajcie im suby, łapki w górę.
<laughs>
E, o, tutaj tym mi pokazuje fakerca. <laughs> Wygląda jak ciastko, zobaczysz ciastko.
Patu, patu, patu.
<laughs>
No i chuj, jest porobiony murzynek Blanko.
No to on już on biegł już raz.
Dobra, do której mam czas? Trzy minuty?
Ej, przecież...
Czy do końca?
A jak wyjdziesz do końca, no.
Jak chcesz.
Dobra.
Dobra, do czwartej masz czas.
Dobra.
Ja też mam takiego skina jak ty, Michał?
Ej, ale przecież on tu nigdy w życiu nikogo nie znajdzie.
Rekina masz.
Co?
Rekina masz.
O.
No co to jest pevor tutaj?
Rekina od tyłu?
Teleport?
Nie wiem, kliknij.
Spróbuj ty, lepiej uciekasz w razie co.
Nie, nie, nie.
Kurwa mać.
Pa, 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 pa. Tutaj będzie, pa.
Nie, tu takie kampy, że tu na, na pewno mnie naturalnie znajdzie.
No, są mocne kampy. Ja jakiegoś T P K znalazłem i... Dobra, okej. Jestem w jakimś dom... Nie wiem, nie wiem co to jest. Dobra, nieważne.
Tą kampę na...
Murzyn mu! Znaczy natura, natura.
Tą kampę to na Pevora mogę zostawić.
A! Już, już! Patrz! Patrz, dzieciaka!
Dawaj go zapiemy, chodź Dygas, uciekaj,
Patrz, dzieciaka!
Ta, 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 ta,
Już
a my go
ta.
palizo!
zapiemy w pułapkę. Uciekaj po domku, my go w pułapkę zapiemy.
<laughs>
Ta, złapiemy go w pułapkę, Dygas. Na piętrze uciekaj.
Złapiesz ty go? Ty, ty jak coś klikaj.
Na parterze. Ja go złapię, ta. Na parterze, Dygas. A Dygas już go porobił.
Nie, ja nie gonię za nim, bo on smoka rzucił. Kurwa, no kampy są dosyć...
Ciekawe są.
No ciekawe są w chuj, to prawda.
Jebali cię.
Ja pierdolę, tu jest za dużo kamp, panowie, tak szczerze powiem wam.
No jest, jest.
Jakichś różnych teleportów dziwnych. <laughs> Chyba będzie, <laughs> chyba będzie zerówa, chyba będzie minus jeden.
Zeruwa.
Słyszysz to?
Ja wszystko słyszę, tylko wiesz.
No to chodź tu.
Lachę możesz.
Kurwa! <laughs> O, pa.
Dobra. Łatwo to jest ten
Ja pierdolę!
Zamykaj to!
Blackusa mieszka. Typek tam na smoka został zrobiony jak dziecinka.
Wpadł do Dziursona, wpadł.
No co Blakusik na minusik?
No kurwa, gdzie wy jesteście do kurwy?
Blakusik na minusik!
Brakusik chyba na minusik, powiem ci szczerze.
O, pa, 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 znowu. Tu, Blakus, tu, cofnij się. Ała, ała.
Nie wiem, kurwa.
To natural, daj se spokój, daj se spokój.
Ale nie jest wcale taka mała ta mapa, jak sobie myślisz. Zobaczysz, jak będziesz
Pideras,
No nie jest
uciekał.
pideras.
ciężka, hard jest.
Kurwa.
Daj se siana, stary.
Daj sobie siano, do której czas ma?
Do zera.
Mm, no do końca chyba, nie?
Dobra.
Dajcie jakieś info, panowie.
Nie.
No to słyszysz?
Ja mogę ci powiedzieć, wszyscy są w domku jak coś.
Proszę, no ja słyszę. Ha, no bo z tego domku się nie da wyjść, Michał.
<laughs>
<laughs>
Co ty gadasz?
No kurwa mać!
<laughs> Znowu, znowu.
Pierdolone gówno.
Do, do klatki,
A?
Łapkę złapę.
Geralt.
Wyzywaj mapkę, tak, wyzywaj mapkę za to, że masz low skilla, kurwa.
<laughs>
Natural.
Co?
Chodź. No chodź. Chodź na dika skoczysz.
Czekaj, czekaj, cicho.
Skaczę gdzieś, nie wiem. Ty... Powiem ci tak, u ciastka to ani razu nie byłeś, nawet blisko nie byłeś ciastka.
No nie, bo jestem mocny.
Natural, chodź ci podpowiem, chodź. Wyjdź na ten korytarz, to cię pevor łapie w pułapkę, ci powiem jak tu wejść.
No, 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 jak tu wejść? Gdzie to jest?
To biegnie, jak cię zaczę, to ci powiem gdzie iść.
No, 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 mów, mów.
Musisz taki fotel znaleźć.
Tu jest dużo pod...
No chodź, to taki korytarz w kształcie L.
<gasps> Korytarz w kształcie, no.
W lewo, w lewo, zawróć się i w prawo, zawróć się i w prawo.
No na dole, na dole, na dole, nie na piętrze.
Dobra, w chuja lecicie, pierdolę was.
No nie, serio! I to jest takie wejście, kurwa, pod tym, że siadasz na fotel, klikasz i on się podnosi do góry.
<laughs>
No chodź, na dół, na, na parterze.
Czekaj.
No byłeś obok, już cofnij się.
No, gdzie, gdzie?
Nie widzę cię jeszcze, nie widzę cię,
Tu?
Tu gdzie krwi dużo jest.
biegaj. Nie łap go w pułapkę, chodź, chodź.
No dobra.
Na dół tu?
Nie.
Na dole, gdzieś na dole, no nie wiem, kurwa, stanie tam tej mapy do końca.
No słuchaj, słuchaj. Słyszysz?
Słyszę, słyszę, no.
To chodź tu, no, tylko że pevor jest na tym.
Ale nie ma pojęcia, jak tam wejść, człowieku.
Kurwa, to ci powiem jak tam wejść, tylko na parterze, mówię ci, na parterze, bo tu pevor stoi na piętrze jakby.
Teraz mnie tepło jeszcze gdzieś indziej, kurwa. <laughs> Nie wiem, jak stąd wyjść. Dobra, chuj.
Ale nie, ta mapa jest mocna.
Jest mocna, jest mocna, chuj.
Natural!
Co? Poddaję się, poddaję się, panowie.
To.
Teraz jestem w jakimś dużym korytarzu, muszę do niego do końca iść.
A, to ja też tam byłem.
<coughs> Dobra, chuj. E, to ka... No ty psie jebany! Najgorsze jest to, że jak tu się rzuci smoka, to się nie da uciec. Dobra, każdy ma po pięć, tak?
<laughs>
Yy, no.
Po to.
Nie wiem, co
Tak.
No po jeden,
to jest teraz, nie wiem.
Każdy ma po pięć, ty
Graczol, Pevor,
Ty, lag jakiś
masz po zero.
Miszczu.
poszedł, nie mogę się ruszyć.
Graczol.
<laughs> Gracze przykuca zrobił na chuju.
Jak co jest, nie mogę się ruszyć w ogóle.
No to i tak będzie restart, bo on musi przejść przecież, nie?
Co idzie?
Proszę bardzo. Mm, kto szuka?
No, nie wiem, kto by chciał.
Powiem wam tak, powiem wam tak.
Ja mogę.
<laughs> No, mapa hardcore, hardcore, hardcore jest na tej mapie i tyle.
Eee, ja wiem, gdzie ja pójdę.
Ta?
Tak?
Dzieciak szuka teraz? Ja pierdolę.
Nie, no.
Jaki dzieciak.
A, wazon, dobra.
Już się tam w Murzyńskiej poprzestawiało trochę.
Dobra, cicho, cicho. Hmm.
Nie, no to bez szans ogólnie ta kampa, co teraz znalazłem.
<laughs> Co ty znalazłeś?
Ja! Ta. O, Rysiu jest.
A gdzie?
Rysiu tu jest, tylko ja Rysiu widzisz, gdzie jestem?
No.
No, na, na górę spójrz.
<laughs>
No i rzeczywiście to ciastko, kurwa, pokazuje tego fakersa.
Zawróć się, na górę, tu.
A wiecie, wiecie, że on zna tą kampę?
O kurde!
On zna tą kampę, panowie.
Którą?
Są jakieś dziury w ziemi?
No tu gdzie? <laughs> Nie, nie, nie.
Mamy ciastko, pa. <laughs> Parkura próbuję robić.
Wyszedł gnidulec, wyszedł! Ryszard, no co ty żeś odpalił?
Ej, no ale mnie tepnęło stąd! Tepnęło mnie stamtąd!
Ta, tepnęło.
Co ty żeś odpalił za mariansko?
A on wy... Przecież on wyszedł specjalnie z tej kampy.
Kolejny, kolejny.
Stary, tepnęło go, no.
Ale nie, mnie tepnęło stamtąd!
Ale co on ma poradzić, jak go tepnęło,
Kolejny, kolejny.
Ej, ale powiem wam mapę.
kurwa, no.
A czemu Natural ma pięćset życia?
To?
Haha!
No pięćset życia ma Natural.
A no mam, rzeczywiście, nie wiem czemu, nie wiem.
<laughs> Oszust.
<laughs> Dobra, to jak coś, jak nie trafisz dwa razy nożem, to ten.
Спасите, меня хотят побрить.
Raz, raz.
Dwa, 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 dwa razy, dwa razy i to
Raz, raz.
Асо, спасите, помогите, меня хотят
zależy jeszcze którym.
No.
побрить.
<laughs> Za mocna jest ta mapa, za mocna ona jest.
Do, dobra jest, fajna.
No, jest mocna, tylko szkoda, że taka ciemna.
Асо, спасите, помогите, меня хотят побрить.
Se podbij kolorki w O B S-ie.
A możecie, mo, możecie przestać tego Ruska puszczać?
Nie, nie możemy.
<laughs> Nie no, widzą.
Jeżeli są, są.
Czyli są, są.
Ej, Pevor, ale ciężki ten skok jest, nie ten tam.
Nie.
Czyli są, są.
No, znaczy da się doskoczyć, tylko trzeba byłoby się dobrze wybić.
<coughs>
To natural ma pięćset życia.
Nie wiem właśnie, wiesz, Michał, tak szczerze powiem ci.
To jest szefem. I, i nigdy więcej nie chcę zapierdalać, stary.
Brzmi jak Baśka.
Dawaj, dawaj, ty gasik!
No ja kogoś tu mam, tylko kurwa.
Kogoś tu masz, kogoś tu masz. <laughs> Graczol jest nagi, Graczol jest nagi. <laughs> Co za...
Ta. W Tringulcach zasuwa.
Ucieczka, ucieczka!
Jeżeli są, są. E, Kudemon.
Żuli są, są. Gdzie oni są?
A, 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 a,
Prowokation?
Lachę zrobił Dygas, lachę zrobił Dygas.
a. Zrobił, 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 no.
Zrobił?
Zrobił lachę. <laughs>
Bo jak tutaj rzucisz smoka, to praktycznie sto procent szansy, że uciekniesz, nie?
Ale nie wiedziałem, że w ogóle smok da radę, kurwa, wiesz o co chodzi.
Dygas mi właśnie takiego smoka rzucił w tej kampie, ja już nie wiedziałem, co robić, nie?
Nie, ta kampa jest kot.
No i są, są.
No tu nie ma szans, bo on musi tak do końca tu dobiec, żeby stąd wyjść.
No to. A wtedy my cyk, kurwa.
<laughs>
A mi się, ja się odjebał, bo ja przypadkiem wypadłem z tego, kurwa.
Dygas, ty tam byłeś. Ty tam byłeś, Dygas.
A
Ta, ciasko,
Ale ja...
pierdolony, a pierdolony natural
ciasko wyszedł.
Ale nie pamiętam, jak tam wejść, stary.
sprzedawczyk? O, jeden jest nagi, kurwa, jeden jest nagi, kurwa. Jebany konfuz.
<laughs> Nagi. No bo masz skina takiego zabawnego. Ty, dy...
O, widzisz kogoś.
Dygas, Dygas, coś z Simpsonami.
To...
Simpsony, Simpsons.
Wow.
To ja jak wchodziłem...
No dobra.
O, kudemo!
Pa, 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 pa.
Kudemon!
Dawaj, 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 dawaj.
Kudemon! Już palą wrota!
Demo!
Jak oni szybko te wroty palą!
Tak, bo tam trzeba było za dużo przebiec, stary.
<laughs> No.
A i smoła mu dali przy wyjściu, co za nogi.
<laughs> No a ten smoke to boli najbardziej, ja ci mówię, stary. Ja ci mówię, jak dostanie smoka, to już.
Kudemon tutaj się dzieje, stary.
Kudemo!
<laughs>
E, ale to już, to, to, to kurwa, no Pevor będzie biegał sobie wokół
Prowokation!
<laughs>
tego, no kurwa.
Nie. Dziecię niech frytę pali, stary.
Prowokation, prowo...
Prowokation! Kudemo! Czyli są są!
<laughs>
<laughs> Dobra, porobił mnie.
Gdzie?
A nie.
Patrz,
Kurwa.
Co ja zrobił?
patrz, co? Nie, nie wierzę!
Lodzisza ojebie.
Nie wierzę, że on to
Ale
No jebio, już.
jeszcze wyszedł.
dobrze, Pevor, dzięki. Twoje rękawiczki sprzedały, ale ty uratowałeś mnie, bo my staliśmy, my staliśmy w dwójkę w tym samym miejscu i to, że Pevor zaczął biec, Grzesiu pobiegł za nim, a ja stałem sam w rogu, kurwa, bez kampy, kurwa.
Nie. Dygas, nie wierzę ci, że to zrobił. To jest za mocne, to jest za mocne.
Eee.
Спасите, помогите, меня хотят побрить.
Kurde boli tyle, Dygas.
Kudemo!
<laughs>
<laughs>
А, сос, спасите, помогите, меня хотят побрить.
Jak tam, Grzesiu, się bawisz?
Сос, спасите, помогите, меня хотят побрить.
Świetnie, co?
Ja tu siedzę, szampana piję.
Ja wiedziałem, Michał, że to nie wyjdzie, jak my staliśmy w jakimś gównie w dwójkę.
Michał, w twoim wieku to ja już kurwa na serducho uważam, nie pij lepiej.
Koniec, koniec.
Proszę bardzo, tak wygląda klasyfikacja. Yy, I co? Kto teraz szuka?
Ida.
Panowie i panie, nie?
Mój stary, pijany.
Ale nie, to jest, to jest mega mocna mapa, nie? Hardcore.
Tak.
Chuj ci w dup.
Hard. O!
Gdzie mnie tepło, kurwa, znowu?
Kurde,
Сначала бегай, сначала бегай там, крутись-то.
To szuka, a ciasko, tylko nie tak nida, tylko nie tak.
A tu, a tu jak jest muka, to teleportuje cię gdzieś. Pa, wejdź natural w to. W mukę.
No właśnie, chyba mi zamk...
O.
zamknąłeś mi drzwi! Pedrylusie przez tą mukę.
Ej, czemu ja mam jeden życie? <laughs>
<laughs> Dobrze, od razu.
Ty, nie mam pojęcia.
Nie.
Jaha.
<laughs>
Dobra, tutaj zostaję. Chuj tam.
Demon.
Ej, pa, ej, to nie zjechało na to w ogóle, ale czemu ty tak robisz, patrz?
Czekaj.
I chuj.
<laughs>
Aj, kurwa, pięknie. A co to jest, teleport?
Czemu Pevor masz jeden H P?
Nie wiem, a co to jest fake sofa? Pa.
Właśnie nie wiem, o co chodzi.
Fake sofa.
A czemu na przykład nie miałeś w poprzedniej rundzie jeden H P? Byłoby lepiej.
Ej, panowie, panowie!
<laughs> No nie wiem, nie wiem.
Wyszedł, gnida wylazła.
Ej, a na to ile masz? pięćset znowu? Może,
Nie, ja mam
Nie, stówę mam.
może gramy w losowe H P, kurwa.
stóweczkę, stóweczkę. Stóweczkę.
Hide and seek z losowymi H P, no.
Ja w mukę wlazłem i dlatego mam jeden. Ej! Fake sofa.
Kudemo. Łazi, chłopek, łazi.
Właśnie fake sofa nie wiem, co to robi, kurwa.
No może teraz nie będzie mógł wjechać tu.
A gdzie wy jesteście w ogóle?
My jesteśmy fake taxi.
To za
<laughs>
No biedny czas, coś biedny.
dogi jeszcze rzucają te.
Uuu.
Te, tepłem do gusa.
Mnie tepa gdzieś.
No.
<laughs> Dobrze.
A ja natural z minusem skończył, nie?
Ja zero teraz mam, wiesz?
Widerać.
Twoje szukanie skończyłeś z, z minusem.
Tak, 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 no miałem minus jeden.
I bardzo dobrze.
Miałem minus jeden.
<laughs> To wjebałem.
Może rzucił smoka w, fle, fle, w letomaku jebany.
<laughs>
<clears throat> Tu jest tyle kapcia, że sobie, no, see you soon, nie?
Jest, jest.
See you soon, tyle mogę ci powiedzieć.
No ja wiem, no to przecież.
Oni mogą... O, o, gro...
Kudemo?
gorąco, gorąco jest! <laughs> Tepłem go znowu. <laughs>
Ej, te, ty śmieciu jebany murzyński!
Dobrze, dobrze.
<laughs> A wjechał na sofę, czy co zrobił? Pevor.
Ta T P K mi wyjebał pies.
Pevor, a byłeś na sofie?
<laughs> Tam z lasą.
Спасите, помогите меня.
Spokojnie, jak ten dog będzie tu przychodził, to tep, tepam
Dobra,
Ej, no ale
go.
dobra.
wypierdalaj, Blaku, z tymi T P K-ami. Ja już byłem, już byłem przy jednej osobie i mnie tepło, tepło.
Jeszcze przy Pevorze, kurwa.
Tak,
Gra,
No.
tepło.
graj człowieku pod drużynę, nie?
Jeden H P miałem.
<laughs> Dobra, nie tepam, nie tepam go
No jeszcze.
Jesteś takim szjetem, Blakus,
już.
No kurwo!
naprawdę.
Nie tepaj!
<laughs>
Się kurwa, Blakus, zastanów nad sobą.
Kurwa, wspaniałe.
Dobra, nie tepam, to był ostatni raz.
Ja już trzy razy miejscówę musiałem, kurwa, zmienić, ja pierdolę.
<laughs> Hot, hot.
Jeżeli są, są.
<laughs>
<laughs> Kudemu, ej, spierdalaj, kurwo, z tym tikojem. Nie! Nie! Nie trafił, nie trafił.
Zabij gnidę, zabij.
O.
No!
Ja pierdolę, i go smokiem załatwił.
Smokiem!
No ja nie miałem wyjścia stamtąd, kurwa, już.
Kudemu? Kudemu?
Ja pierdolę. Ale dobrze,
<laughs>
Popisałeś, Damian, się popisałeś.
dobrze. W ogóle za upokorzenie smokiem to minus dwa powinno być dla Pevora.
Dwa punkty, dwa punkty powinno być. A naturalowi za to tepanie minus.
Kudemon, kudemon.
<laughs> Dobra, nie będzie na zerówę chociaż.
Ciastko, ty w tej kuchni już byłeś sześć razy, na chuj ty tu jeszcze przychodzisz?
Nie wiem, ja tej mapy nie ogarnę, ja cały czas...
No ja też, ale ja też się tak gubiłem, spokojnie.
Dobrze, że na słuch nie trzeba grać, kurwa.
No widzisz, to tyle dobrego.
Chodź tutaj, ciusteczko, ciusteczko.
Wiecie, co jest najlepsze? Że ja na samym początku, przed meczem, se znalazłem jakąś kampę, kurwa, w jednym miejscu, nie?
Mhm.
I teraz ni chuja nie umiem jej znaleźć, <laughs> kurwa.
Rysiu, Rysiu, prawo. No, tutaj, tutaj, no.
A, tepnął mnie, no.
<laughs>
Pies.
Ale wróć tam, proszę cię, wróć tam i...
<laughs> No nie, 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 no kudemon.
Zielony fotel, zielony fotel.
Zielony, a tak, zielony fotel, zielony fotel, no kudemon, kudemon, dokładnie.
Tam, gdzie on cię tepa, tam jest wejście do kampy do niego.
Nie, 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 właśnie, nie.
Nie?
Dobra, trochę za abusing minus jeden i chuj.
Zielony fotel to ten, ja byłem w zielonym fotelu ostatnio.
Dobra, Rysiu, poprowadzę cię, no, żeby były jajca.
Dobra, no.
W prawo.
No nie, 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 nie.
No biegnij, biegnij. W prawo, prosto, no.
Tutaj?
Uważaj, nie wejdź w mukę tylko. To w prawo skręć.
Puszczaj muki, natural.
No, biegnij.
No nie, już mu nie puszczę, już niech ma, już niech ma.
Biegnij w lewo. No, w lewo. No. No i tam w róg, no. I kudem on robisz to. <laughs>
<laughs> Kto tam jest?
A...
<laughs>
Ale ja i tak nie to, co ty pierdolisz?
Nie, no i tak nie zabiję go. Oj. Oj, Michał, problemito chyba, co?
Problemito Najmana, Michał biega na golasa. Michał na golasa.
Ja tak dygasa zrobiłem.
А, сос, спасите, помогите, меня хотят похоронить.
Nie zrobiłeś, tylko farta miałeś, człowieku.
Jakiego farta, jakiego farta, dobra.
Już tam, kurwa, dwa hity w ciebie poszły, kurwa.
Dobra, kudemu idę tam, ja pójdę.
Ja szukam teraz.
Proszę bardzo,
To szukamy dwójkę i chuj.
Dobra, szukamy dwójkę.
klasyfikacja wygląda tak. Graczol ciastko. Wiesz, gdzie ja byłem ciastko?
No.
Nie, nie.
Tutaj, o tu, no tam, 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 już coś tam był, wazon, tu, o. Tu.
Widzę ich, a widzę ich, frajerów, widzę.
No to.
Bananki kropka p l.
Rekinki, kurwa.
Badanki kropka p l.
Mi się siku chce, dlatego cię mi szukać. Punktacja gdzie jest, Grzesiu?
Jest.
Pevor jeden, Ciastko Natural jeden.
Przecież to nie ja liczę.
A, to Afrykańczyk.
Ej!
Afrykańczyk. Wyszedł już?
Nie, ja wyszedłem.
No już, ta, już wychodzi jakoś teraz.
Pierdolisz.
No kurwa.
Ale to ja mam taką kampę, że na tym z lucha mogą skoczyć.
No on czwarta trzydzieści wychodzi.
А, сос, спасите, помогите, меня хотят похоронить.
Co ty pierdolisz? Ja pierdolę!
No.
Nie! Nie!
Nie, ważne tam nie!
Nie! Ale jak on na ciszę zagrał, co za dog? Kurwa, co za dog? Nie wierzę.
Jak on na ciszę zagrał i chuj. Dobrze, że Michał się na tobie skupił, a nie na mnie.
<laughs>
Ja tutaj w tej kampie to mogę sobie siedzieć.
Ja bym radził, Michałek, ja bym radził sprawdzić Simpsonów. O, Simpsonów. <laughs> Kudemon, kudemon.
A ja bym ci, a ja bym ci raczył zamknąć czarnego papajaka, kurwa.
Uuu, dyg, uuu, ale dygas, dygas, ty się nie pierdolisz w tańcu.
A co ty myślisz, kurwa?
Ty wiesz, ty wiesz, ty wiesz.
Co ty myślisz?
Już dygas silnik się wdupcył.
W silnik, no w silnik, tak.
Nie w silnik, nie w silnik, nie w silnik.
W silnik wdupcony byłem.
Hopie, hopie.
No powiem ci, że takie kampy...
On widział kogoś, czy nie?
Mm. Tutaj już nikogo nie ma, nie? Na przykład. Gdzie on jest teraz? No, no ja bym...
Ale Blacku sprzedany, graczol wyjebany, kurwa, to, to się nazywa, kurwa, życie.
<laughs> O, o, o.
O!
O.
O! Muka, muka!
Muka, muka. Jeszcze tam...
Ale dobrze, że Pevor miał jeden H P, bo nikogo nie znalazł, nie? Dostał smołczanem tam prawilności i tyle.
Ciekawe, czy on miał pięćset.
Jak męgi.
A czy jeden.
Tutaj jest...
Kudemo!
Hot, hot, Michał jest tam, hot. I to z dwóch stron.
Tam jest hot, tam jest hot.
Z dwóch stron, z dwóch stron.
Oj, oj, kudemo.
<laughs> Kurde no.
Kudemo. Rysiu, uważaj lepiej.
Z dwóch stron.
A mnie nie ma tam.
O, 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 o.
Ja mam stary taką kampę, że może wiesz, dzyndzelka kurwa cmoknąć.
Michael, Michael.
Przestań wydawać jakieś dziwne dźwięki, człowieku.
No nie wiem, no się zesrał.
On nie wie, on nie wie, nie wie.
Kudemo, prowokation.
No, bo ty dzieciaka tam próbujesz, okej. Dlatego Murzyn tak piszczy.
O! Co jest?
No, też to widziałem, też to widziałem.
Co jest?
Kurwa, nie wiem, czy to jest teleport tej.
I to jest teleport, wow, niezły nawet, dobra, ja tam wbijam, ja tam wbijam, ja tam wbijam.
Fajny, ja tam idę, ja też tam idę.
Nie ma co. Michał, no byłeś blisko kogoś, bardzo blisko, nie?
No,
Tylko tak...
No wiem, kurwa, ale jak ja mam tu wejść?
był. Był przed chwilą i teraz jest blisko.
A ja...
No to co on może zrobić? No jest bardzo blisko.
A nie wiem, no zobacz drzwi może.
A dzieciuch już szukał, czy dzieciuch na koniec?
Dzieciuch?
No.
Dzieciuch chyba na koniec.
Pizgał smolucha do ciastka, mam go w dupie.
<laughs> Dzięki.
<laughs>
Ale wiesz, że to co, jedyne co Michał może, to chuja może.
Dygas fajnego tepeczka ma. Znaczy to nie, no.
No już tutaj, no, no.
No, już nie będę, już nie będę czarował, już nie będę czarował.
Już się uspokój.
<laughs> Już się uspokoję. Dobra.
Kurde, co to za dźwięk jest?
<clears throat>
Kudemo?
Cia- O, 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 jest afera, jest afera.
O, Pevor rapero! Ale wrotkę spali.
<laughs> To jest, ten, to jest taki dzieciaczek, to jest taki dzieciaczek.
Iść. Lewo, prawo.
Biegnie tyłem jeszcze do okna.
Aaaa. Aaaa. O kurwa, wytopało mnie. Ej, to nie do wyjścia!
Patrz, patrz! Blokada tam jest, Michał!
Kudemo!
<laughs>
Nie!
Masz,
Haha!
<laughs> Muka,
kurwa, masz.
Aha, dzieciuch
muka go zablokowała.
Cwaniaczku.
znaleziony.
Muka go
Kurwino.
Dobrze, Michał, dobrze.
zablokowała. Nie wierzę.
Natural, ja w ogóle się dzieje, że ty szybciej nie znalazłeś. Natural perfidnie mówi, może drzwi, może drzwi.
No, no. Kudemon.
Kurwa. A gdzie jest tu fortepian?
Nie wiem. Jak ty wazon tu wlazłeś?
To jest kurwa, gdzie jestem?
Kto to robi, ty?
Wazon... Wazon. Ty wazon przez okno wskoczyłeś, czy co?
Nie, a co? <laughs>
A ja go ciacham jeszcze, on nie może nic zrobić. <laughs>
Gdzie ciastka jest...
A.
Ciastko przeżył, tak?
Ej, ty ciastko sobie zamknąłeś te drzwi?
<laughs>
Dobra, ale dwóch
Odjebałem
Ciastko!
znalazłem, nie?
leszczyka.
No dwóch
Za...
Tak.
znalazłeś.
Sorry, że na tym dałem.
I co to oznacza?
Dobra, że, gra, że Pevor znajduje tylko ciebie jako pierwszego, ja wygrywam. Essa.
Tak wygląda klasyfikacja generalnie.
Ja na Pevora idę do, do tej samej kampy drugi raz.
Ja idę. No ale to, ale ty to miałeś przejście zamknięte, cię się wejść nie dało.
Dało się. Da się tam, dało się.
No close było.
Close było, close.
Kudemu.
Kurde, nie wiem, czy to jest dobry pomysł tutaj siedzieć.
Na Pevora to chyba jakiś największy sztrucel trzeba znaleźć.
Tak. Czy żeby tu radar wyłączyli, to w ogóle by było.
O kurwa, co jest ty?
Sztru, no na Peworusa to sztrucel, sztrucel, of course.
Jak tu się wchodziło?
Nie wiem.
O.
Wyż... Biegnie, biegnie gdzieś już, panowie, biegnie gdzieś już.
Меня хотят побрить.
Gnida!
Kudemu.
Pies! Jeszcze sobie włączył jakieś gówno, że mnie zbugował, kurwa, niesamowite.
<laughs>
Nie włączę, tylko się w ciebie wteleportowałem.
Daj spokój, daj spokój, kurwa.
Ale się spierdolił z tego T P K, się się dawało.
Przestań, przestań oszukiwać już, kurwa.
Ono nam spierdolił, tak?
Panowie, panowie.
Ja.
Ja frytę palona od razu, ty!
O, kudemu.
Меня хотят побрить.
Uważaj, <laughs> kurde mo, kurde mo.
<laughs>
Jak on mnie tak dopadł niby szybko?
Widzicie, widzowie, macie jeszcze hide and seeka i
<laughs>
A na tą
na...
Ale...
miejscówę skąd znałeś? Bo u mnie zaczęli na streamie, na tym, jak, jak ja ciebie szukałem, ta?
Którą? O tą? Ale...
Nie, tam co do mnie do ciastka zeskoczyłeś od razu.
No bo ty szafę zostawiłeś otwartą, a on wtedy się nie wbił. Otwartą szafę.
No ja, no ja, no ja, no ja tutaj wychodzę, a to było tak.
A.
Za długo wchodziłeś do kampy, kurwa.
Aha. No to kurwa, to mamy kompakt, który szukałem, nie umiem znaleźć, no. Ale chuj, ciastko znaleziony pierwszy został, nie ja.
No spierdalaj, kurwa.
Teraz mistrza jebnie i tyle będzie.
No rucha dał.
Przecież ja już jedną.
A mistrz jest jebnięty. No to ja wygrałem, kurwa. Pevor by musiał wszystkich, kurwa, znaleźć i by był na remis ze mną.
Nie no, Pevor... No. Nie, no ta.
No.
No chuj, to Rysiu, w tobie nadzieja. Z kim ja byłem w tej kampie? Z Rysiem? Rysiu, spierdoliłeś?
Ze mną, ale mnie nie znajdzie, stary mnie nie znajdzie.
No i git, to ruchaj frajera, dobrze. Natural czas, kupuj zajebiście.
Pierdolona ci.
Natura przyszły.
Kurwa! Jakby to przeszło, nie?
<laughs>
Bo drzwi by się otworzyły w drugą stronę, to kurwa, to był...
No, no właśnie otworzyły się w tą stronę i wiedziałem, coś mi się...
To był, ale to był outplay roku ogólnie, nie?
Co za dzieciak.
A wiesz, że ciastko by przebiegł ogólnie?
Z tym dzieciakiem. No ciastko pewnie by przebiegł, ale ciastko raczej jest, no ciężko, ciastko ma dobrą kampę, powiem ci, wiesz.
Ciastko by to przebiegł, kurwa, na bank. Ciastko, powiem ci tak. Walczysz o honor
O dwa punkty.
Urodziny.
Nie, walczysz... Nie no, walczysz o trzecie miejsce ex aequo, albo będziesz miał czwarte. Bo Pevor znalazł trzech, już jest wyżej niż ty. Jak znajdzie ciebie, to cię wyprzedzi.
No tak.
Rozumiesz?
Ale nie, nie, nie znajdzie,
Ale...
A dwa punkty możesz zremisować ten meczyk.
więc jest...
Miszczu był pierwszy znaleziony?
Tak.
Tak.
To możesz mieć nawet drugie miejsce, kurwa, ty.
No nie będę miał, bo on nie znajdzie mnie.
Grzesiu?
A to jest ostatnia runda już, tak?
Tak.
Ta.
Tak.
Mm, dobra. Nie znajdzie, nie ma opcji, nie ma opcji, nie ma opcji.
Prowokation. Nie ma opcji?
Ciastko, jak ty w ogóle tutaj wszedłeś? To też jest hit.
Normalnie.
Normalnie. Kudemon.
Nie wiem. Tu może?
Dzieciak w tym momencie ma trzy punkty generalnie, nie?
Tak? No i tak mało.
No. No mało, mało.
Ojej.
Ej, mam jeden życia, znowu, patrz!
Jak nie znajdziesz ciastka, to drugie miejsce ma ciastko, graczol pierwsze.
Kurwa, czemu Michał taki dobry teraz jest?
No.
Ty, może ja go po prostu zabiję smokiem jeszcze jak tu wejdzie, co?
No to minus jeden, a ja dwa dostaję.
Ha! A dostaniesz minus jeden, no to bez sensu.
O, ciepło, ciepło,
No
Co to
ciepło.
czy tak ciepło?
było?
To ja nie wiem, czy tak ciepło, powiem ci.
Już było ciepło, ale teraz pobiegł gdzieś, gdzie mrozi.
<clears throat> A to Dygas wie więcej niż ja w takim razie. <laughs>
O, tu jest ciepło.
No to był wcześniej.
Kudemon.
No uciekł ci przed chwilą.
Teraz też gdzieś tu jest, to gdzieś tu jest, kurwa, stary, no.
Demon, demon. <laughs> Gdzieś te, gdzieś te koty się chowają, nie?
No tak!
Gdzieś te koty się chowają.
Jak on tu wlazł? O kurwa. Nie no, chyba bez szans, co?
Ciężko, powiem ci.
No nie wiem, jak on tam wlazł, stary, niestety.
Że jakoś do góry?
Kot, kot, kot!
No tak, kot, dokładnie.
O kurwa.
Dobra, trzeba frytę palić.
Nie wiem, no nie bez szans.
Pojebana mapka.
W tym pokoju co byłeś, tylko no, no tutaj co jesteś, tylko...
Елочка мне нравится!
I, I, I don't know, I don't know, I don't know.
Елочка мне нравится!
A ja i tak ucieknę jak coś.
Елочка, блядь, мне нравится!
Ło.
Ja tak znajdzie.
Jeszcze chowali smokiem i tyle na koniec, człowieku.
Daj, powiedz, że chciałeś uciec, a to, że
Ta.
Się tam będziesz jebał.
smok go zabił, to nie twoja wina.
No tak. Nie moja wina, że ma jeden H P, stary.
Tu jest wejście jakieś, ale jak tam wejść wyżej?
Demon. Widzi to.
Dobra.
O.
Proszę bardzo, tak?
Pokaż, Ciastko, jak tam wszedłeś.
Tak wygląda klasyfikacja. Graczol pięć punktów, Ciastko cztery punkty, Miszczu trzy, Pevor trzy, Natural zero.
Zapraszam.
E, <laughs> trudno, wbijajcie do mnie i do chłopaków.
Aha!
<laughs> Lol.
E, zostawiajcie oczywiście łapki w górę, mapa bardzo fajna była, na pewno wszystkich kam nie znaleźliśmy.
Jeszcze wyżej byłem.
I to było na tyle. Dajcie suby, łapki w górę i miłe komentarze. Trzymajcie się, żegnajcie się.
Dobra.
Nara.
Nara!